Zasłonięte tekturą szyby, a w niej zrobione otwory nie zwiastują ani remontu, ani zmiany ekspozycji w placówce. Jest to nowy sposób lubińskiej muzy na zainteresowanie mieszkańców miasta tym, co dzieje się w placówce kulturalnej.
Przyznam się, że natchnęła mnie wizyta w krakowskim Muzeum In Garden, nowo otwarte Muzeum Teatru Juliusza Słowackiego. I tam była taka instalacja wyglądająca jak mur z powyciąganymi cegłami, przez które publiczność zaglądała do środka i w środku były różne dekoracje teatralne, plakaty ze starych spektakli. Bardzo ciekawy pomysł.
Jak widać, nietuzinkowa dekoracja interesuje przechodniów, którzy z zaciekawieniem zaglądają, co dzieje się w środku.
Wyszliśmy z założenia, że jest taki nadmiar ilości materiałów drukowanych, kolorowych, że tylko szarość, jednolita barwa może zwrócić uwagę w takim właśnie miejscu. I to się sprawdza, bowiem obserwujemy ludzi przechodzących ulicą, którzy zaglądają przez otwory i patrzą właśnie na plakaty.
Wiadomo nie od dziś, że im bardziej jest coś ukryte, tym bardziej nas intryguje i tak jest również w przypadku najnowszej akcji promocyjnej Centrum Kultury Muza w Lubinie.
Reklamacje i uwagi dotyczące funkcjonowania systemu gospodarki odpadami komunalnymi na terenie Gminy Miejskiej Lubin można zgłaszać pod wskazanymi numerami telefonów. Centrum Kultury Muza w Lubinie poleca spektakl dla najmłodszych widzów w ramach Małej Jesieni Teatralnej. W piątek 22 listopada o godzinie 17 Opolski Teatr Lalki i Aktora przedstawi spektakl zatytułowany Światełko. Szczegóły na www.ckmuza.eu.